Siemanko, witam Cię na kanale Detect Travel. Mam tutaj pewną zapowiedź dla Ciebie odnośnie losowania, także najpierw czołóweczka, a później gadanko. Jak w opisie postanowiłem wszystkie swoje znajdki sezonowe zamienić na nagrody, na konkursy. Także myślę, że będzie tego troszkę. W każdym razie mam nadzieję, że wystarczy na najbliższe dwa konkursy, z czego się bardzo cieszę ze swojej decyzji, bo do tej pory nie wiedziałem, co z nimi zrobić, czy pójść do banku, czy wymienić, ale, ale jednak przeznaczę je dla Was. Także zapraszam do liczenia. Także górka usypana. Ja sam się zastanawiam, ile tego tutaj jest. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco na pewno na ten konkurs i na następny, ale zobaczymy, ile tego się nazbierało. Pierwsza dyszka. Sześć dyszek. Jedziemy dalej. No i już mamy w tej chwili, przekraczamy sto funciurów. Gitara. No i słuchajcie, wpada nam dosłownie dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, tak, razem osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt funtów, dziewięćdziesiąt cztery, tutaj są trzy, dziewięćdziesiąt siedem, osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, stówka, sto jeden, sto dwa, sto trzy, ponad stówka. No i się, słuchajcie, w końcu doliczyłem. Nie wiem, czy ja tak wolno liczę, czy jestem taki słaby z matematyki, bo już się ściemniło, musiałem zapalić światło. Także będę dokończał przy sztucznym świetle. Także wyszło tego trochę, także jest dobrze. Czyli przekroczyłem stówkę, co naprawdę jest fajnie, bo y, miałem tam bodajże chyba około dziesięciu wypadów. Jakoś tak to było, niecałe dziesięć wypadów albo dziesięć. Na pewno macie gdzieś tam y, w kartach, bo niedługo to posegreguję dobrze. Także na dziesięć wypadów stówka jest dobrze, naprawdę. To jest świetny wynik dla mnie. No i tak, no i słuchajcie, Zapowiedź. Co jest zapowiedzią? Będzie w końcu losowanie. Będzie losowanie. Będzie losowanie noworoczne. Zasady się, słuchajcie, nie zmieniają. Zasady są takie jak praktycznie u wszystkich, czyli wiadomo, wpisujemy w komentarz poniżej konkurs i subskrybujemy kanał. Spełnimy te dwa warunki, będziemy mogli, będziecie mogli, będziecie mogli wylosować wygraną, a wygraną będzie coinbox, który gdzieś się tutaj chyba pojawi. Taki sam dokładnie jak był ostatnio, czyli jest to drugie, trzecie miejsce, a za pierwsze miejsce tym razem wcześniej była monetka, super półtora kamerek Zygmunta trzeciego Wazy, a tym razem będzie pinpointer, który tutaj widzicie. Także konkurs noworoczny, mam nadzieję, że się Wam super przyjmie. Ostatnim razem było świetnie, fajnie wpadło naprawdę subskrypcji, jestem z tego bardzo zadowolony. Dzięki śliczne, dzięki, że jesteście ze mną, dzięki, że oglądacie, subskrybujecie ten kanał, komentujecie i lajkujecie oczywiście. Dzięki Wam bardzo. Także liczę, że będzie Was jeszcze więcej, żebyście mogli i Wy wygrać tym razem, jak i nowi, jak i starzy subskryben-, sub-, subskrybenterzy, subskrybenterzy tego kanału. Tak, yy, także dzięki Wam bardzo, że byliście ze mną tym razem. Fajnie, że mogłem się z Wami podzielić, na co przeznaczę znajdki, które trafiły z sezonu. I ja się będę z Wami żegnał. Także dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że dotrwaliście do końca. Jeśli chcecie wziąć udział w tym konkursie, w tym losowaniu, oczywiście subskrypcja plus komentarz, konkurs. No i widzimy się na przyszłym losowaniu. Zwycięzcy. Hej!